Ty, stary, zarzucasz mi, że to jest nienormalne, to może uświadomię ci w tym momencie, że nienormalne to jest to, że myślałem, że naprawdę jesteśmy dobrymi kumplami, a ty za moimi plecami umawiasz się na jakieś pseudorandeczki z moją byłą. To jest nienormalne.
Mateuszu Chmielaraku, a ja ci powiem, że nienormalne jest to, że grasz w jakieś podchody i kurde mówisz jakieś historie, które nie mają w ogóle żadnego odzwierciedlenia z rzeczywistością, są wymyślone.
Pogrążasz się tylko tym, naprawdę. I powiem ci tak jeszcze prosto z serca od siebie, że naprawdę miałem cię za dobrego przyjaciela, a w tym momencie najzwyczajniej w świecie się na tym przejechałem. A jego jest żałosne z tej strony, że on w ogóle się na to zgadza. I jakby jestem wystawiony teraz przez dwie strony, przez moją byłą i przez mojego kumpla. A co do ciebie, Kinga, to powiem ci po prostu, mówisz mi, że moje zachowanie było żałosne, a moim zdaniem żałosne jest zachowanie twoje w sposób taki, że umawiasz się z moim przyjacielem. A jego jest żałosne z tej strony, że on w ogóle się na to zgadza. I jakby jestem wystawiony teraz przez dwie strony, przez moją byłą i przez mojego kumpla.
Jedyne, co jest żałosne, to ty i te twoje teorie spiskowe. A i przyjaciółmi to my nigdy nie byliśmy. Co najwyżej mógłbym cię nazwać, że byłeś moim po prostu dobrym kumplem, ale nie przyjacielem.
Naprawdę Filip jest mega w porządku osobą. Mateusz, jestem pewna, że o tym wie, bo jednak się, no nie wiem, zadają, kumplują, nie wiem. I robienie dramy tak naprawdę o coś takiego to jest...
Tak jak widzicie, po prostu z tym człowiekiem chyba normalnie nie da się porozumieć. On sobie coś wkręcił na banie, żyje w jakimś swoim własnym świecie, jest w ogóle odrealniony od rzeczywistości. Nie wiem, nie wiem, co ja mam powiedzieć po prostu. A no i jeszcze Kinga, ty bardzo dobrze powiedziałaś, zgadzam się z tobą, zgadzam się z tym, co powiedziałaś na story. No i co, wydaje mi się, że może jutro jakoś dojdziemy wszyscy do porozumienia, bo, bo teraz się nie da z nim po prostu. Nie mam pojęcia, co ty chcesz osiągnąć tymi swoimi gierkami, ale żebyś potem tego nie żałował, bo po prostu już zaczynasz przesadzać. Nie, to nie jest drama. Bardziej po prostu Mateuszowi coś odwaliło, szuka atencji i, i tyle. Ja już chyba odpuszczam ten temat.